Piotrze, przede wszystkim gratulacje udanej imprezy. Powiedz nam tylko, skąd wziął się pomysł na imprezę z samochodami tylko japońskimi, czyli Japan Drift Attack.
Pomysł urodził mi się w głowie jakiś miesiąc temu, podchwycili koledzy z rwd klubu. No i postanowiliśmy coś takiego zrobić, tym bardziej, że auta japońskie tylnionapędowe to jest duża rzadkość na polskich drogach i chcieliśmy, żeby ludzie z Częstochowy, ze Śląska zobaczyli takie właśnie zawody. Chcieliśmy zrobić coś innego po prostu niż PFD na przykład.
Dzięki, a powiedz mi generalnie, co sądzisz o przyszłości tego toru? Czy tor ma jakąś przyszłość, czy może skazany jest jednak na wymarcie?
Niestety, ale chyba nie ma żadnej przyszłości, nie wiadomo, jak to dalej z nim będzie. Przez tor ma przebiegać autostrada. Także jeżeli tu wjedzie ciężki sprzęt, to nic się tutaj nie uratuje. No szkoda, bo takich miejsc jest bardzo mało i w ogóle jeżeli tak dalej pójdzie, to ludzie będą sobie jeździć po ulicach i ćwiczyć i stwarzać się niebezpieczeństwa. A tak tutaj można bezpiecznie się wyszaleć i przy okazji dobrze się pobawić.
Kornel, to twój pierwszy raz na śląskim Wyrazowie. Co sądzisz generalnie o torze i organizacji samej imprezy?
Same zawody uważam, że są dobre, dobrze zorganizowane i trasa jest też dobra, tylko trochę tor dziurawy, tak jak mówiłem, ale nie jest najgorzej.
Okej, w porządku, jak oceniasz swój przejazd do tej pory?
Myślę, że nie najgorzej, zająłem drugie miejsce w eliminacjach, ale nie jestem zadowolony do końca i wiem, gdzie popełniłem błąd i mogłem pojechać lepiej.
A jak konkurencja?
Konkurencja myślę, że jest spora dosyć, chociaż nie ma jeszcze wszystkich tutaj z czołówki stoją Drifting Cup, ale większość najlepszych jest.
Każda złotówka jest tego warta.
Polecasz innym?
Jak najbardziej.
A to drugie w dwójkę jest zajebiście. Jechałaś w dwójkę?
Jak wrażenia?
Super, naprawdę. Jestem pod wrażeniem, bo szczerze powiedziawszy to brat też ma takiego SX-a i coś tam próbuje i jest fajnie, ale nie spodziewałem się, że jest aż tak.
You can keep your drift just with the throttle. If you are gaining too much speed, you can try some left foot braking to keep your angle and slow down the car a little bit. Again, with more angle, you also slow down the car. So I'd rather see you driving with more angle and on the throttle than with a bit of shallow angle and then pulling the e-brake to make angle again. So I'd rather see it just full on the throttle.
Bartku, jesteś zawodnikiem, ale jesteś także współorganizatorem tej imprezy. Powiedz mi generalnie, czy uważasz imprezę za udaną do tej pory?
Myślę, że tak. Znaczy mogłaby być lepsza frekwencja, jeżeli chodzi o zawodników. Natomiast, no, tak jak wiemy, Nissany dopiero rosną w Polsce w siłę, Nissan, samochody japońskie. Więc jestem pewien, że za rok na tej samej imprezie, a na pewno się odbędzie, będzie dużo lepiej.
No właśnie, niestety dopisały tylko Nissany. Czy nie żałujesz, że to tylko Nissany reprezentują japońskie samochody w tym sporcie?
No to są najbardziej popularne samochody, jeżeli chodzi o drift w Polsce. No przykro, że nie ma Mazd, nie ma jakichś może innych wynalazków z Japonii typu Toyota. Natomiast no jest fajnie, no mamy Nissany, jestem pewien, za rok zagoszczą jakieś inne marki również tutaj do nas.
Sytuacja toczy się o pierwsze miejsce. Sędzia Paul Glasman nie chciałby skrzywdzić żadnego z zawodników i decyzja zapadła.
Mamy dogrywkę!
Dogrywkę! Wcisnij finał.
Japan Drift Attack, walka o pierwsze miejsce.
Wynik podany przez sędziów to 5-5, ale sumarycznie daje to zwycięstwo Kornelowi Prusowi.
Kornel Prus wygrywa te zawody!
S15.
Brawa dla niego!
Brawa! Zróbcie hałas!
Kornel!
There's a fracture in the color bar, in the backseat of a parked car by the liquor store With a street light, keep her company till the next night. In the same town, there's the same scar, in the same glow of the liquor store by the freeway where the headlight keep her company to the next night. Oh, gravity, why can't we seem to keep it together? Sons of my enemies, why can't we seem to keep it together?